Proszę Państwa, kto jeszcze nie podpisał listy, bardzo proszę. Wszyscy podpisali. Proszę Państwa, zaczynam zebranie mieszkańców miasta Wojnicza. Serdecznie witam radnych powiatu tarnowskiego, jeżeli są, pana Józefa Sochę i pana Pawła Smolenia. Witam przewodniczącego Rady Miasta, pana Sebastiana Wróbla. A jest zajęte? Tam. Witam radnych Rady Miejskiej, panią Ewę Aloksa, panią Magdalenę Janusz i pana Roberta Wróbla. Witam burmistrza Wojnicza, pana Jacka Kurka. Witam wiceburmistrza, pana Wojciecha Janusza. Witam sekretarza Urzędu Miejskiego w Wojniczu, panią Agnieszkę Sękowską. Jest pani Agnieszka? Nie przyjechała. Witam panią skarbnika Urzędu Miejskiego w Wojniczu, panę Joannę Zając. Witam pracowników Urzędu Miejskiego w Wojniczu. Witam członków Zarządu Miasta. Witam prezesa Tarnowskiego Małopolskiego Stowarzyszenia Sołtysów, pana Tadeusza Bąka. Tadek, pokaż się. Witam, czy policjant nie przyszedł żaden. Może... Nie, słuchajcie, to nie ma śmiechu, oni są wtedy, są w terenie, ale powiedział, że jeżeli zdąży, to przyjdzie, jeżeli będą jakieś pytania do policji. Witam prezesa OSP Wojniczu, panią Annę Setlak. Witam prezesa Ludowego Klubu Sportowego Olimpia, pana Tadeusza Hajdo. Witam wszystkich mieszkańców miasta Wojnicza obecnych na dzisiejszym zebraniu. Temat dzisiejszego zebrania: stwierdzenie prawomocności, ale jest ponad 80 osób, to jest zebranie, w tej chwili jest zebranie prawomocne, można podejmować uchwały, jeżeli by takie były. Drugi punkt. Utrzymanie czystości w gminach według nowej ustawy, która wchodzi w życie z dniem 1 lipca 2013 roku. Trzeci punkt. Informacja o postępach prac przy budowie obwodnicy wschodniej, obwodnicy Wojnicza południowo-wschodniej i północnej.
Informacje o pracach przy budowie dalszej części kanalizacji Wojnicza w przyszłym roku. Piąty punkt. Sprawy ogólne, wolne wnioski, zapytania, odpowiedzi. Jeżeli jestem przy głosie, to w sprawach ogólnych przekażę Państwu krótką informację, co zostało wykonane w tym roku za pieniądze przydzielone do dyspozycji Zarządu Miasta. Dziś przekażę Państwu takie ważniejsze zadania, a szczegółowo, ilościowo, wartościowe przekażę Państwu na zebraniu w następnym roku jako zebranie sprawozdawczo-programowe. A więc takie ważniejsze sprawy. Rozwieziono na drogi 300 ton klińca. To jest materiał, który jest pod budowę i przygotowywanie dróg przed późniejszym asfaltowaniem. Na ulicę Krótką wywieziono jeden samochód. Te samochody były duże, 20-tonowe. Na ulicę Krótką jeden samochód, Zamoście naprawa poboczy i poszerzenie drogi jeden samochód. Na Ratnawy to jest droga od zakładu pana Blecharskiego przez nasz gminny las w stronę ulicy Braci Miro, Gładyszów. Tam rozwieziono 7 samochodów. Bo ta droga to jest ważna z tego względu, że jak gdzieś się wydarzy nieszczęśliwy wypadek, to jest traktowany jako obwodnica z dojechaniem do Wojnicza. Na Podlesie wywieziono 5 samochodów i do przepompowni jeden samochód. Tam już się zrobiło takie trzęsawisko, trzeba było utwardzić, żeby był swobodny dojazd. Proszę Państwa, cały ten materiał trzeba było później wyrównać, koparka wyrównała i w tej chwili te drogi są przejezdne i są użytkowane przez mieszkańców. Następnie rozwieziono żwir. Ten żwir Urząd Miejski w Wojniczu załatwił w ramach współpracy ze żwirowniami i otrzymaliśmy dla Wojnicza 10 samochodów po 16 ton. I rozwieziono w okolice stadionu Olimpia na parking. Trzeba było parking zrobić, utwardzić, żeby tam samochody się nie topiły. Ulica Rolnicza, tam została wykonana nowa droga i drogi, które były, też trzeba było utwardzić. Tam wywieziono 7 samochodów tego darmowego żwiru. I jeden Jeden samochód jest tak zwany gruz asfaltowy, który był frezowany z nierówności asfaltu, został wywieziony na parking w okolicy Olimpii. Oprócz tego oczyszczono rów melioracyjny przy ulicy Warszawskiej, połączony do rowu Zakrzowskiego pod obwodnicą, to jest tu jak jest piekarnia od ulicy Warszawskiej. Bo jeżeli była duża woda, nie daj Boże powodzi czy coś, to zawsze tam było blokowane. Teraz ten rów jest wyczyszczony. Wykonano nowy mostek o przekroju 1000 mm, czyli 1 metra, z przyczółkami i pogłębieniem rowu. To jest w rejonie, jak Państwo pamiętacie, baza gminna, jest taka dróżka dojazdowa do łąk. I to, tak jak powiedziałem, to jest tylko takie grubsza informacja. Na drugi rok, na zebraniu sprawozdawczo-programowym przekażę Państwu dokładnie, wartościowo, ilościowo, ileśmy wykonali prac za przydzielone pieniądze z ogólnego budżetu miejskiego na potrzeby Zarządu Miasta Wojnicz. Ja mam tyle, a teraz przekazuję głos panu burmistrzowi.
Witam serdecznie Państwa. Pozwolicie Państwo, że mnie będzie troszkę wygodniej, jeżeli będę siedział, więc powiedzmy będę z Państwem rozmawiał siedząc. Szanowni Państwo, witam serdecznie w imieniu własnym, witam w imieniu współpracowników, którzy tutaj są na sali, mojego zastępcy, pani skarbnik, pani inżynier Mietelskiej, pana Stanisława Wróbla od spraw, inspektora od spraw dróg oraz młodego naszego pracownika, inżyniera Rafała Honkiża, który zajmuje się ustawami związanymi z utrzymaniem porządku na terenie gminy, tą przysłowiową rewolucją śmieciową. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni frekwencją. Przepraszamy, że co niektórzy będą troszkę przechodzili dyskomfort, bo będą musieli stać. Dla nas jest to, powiedzmy, sygnał, że musimy troszkę większą ilość krzeseł wyposażyć Dom Grodzki. Także jeszcze raz przepraszam. Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie kolejno realizować te punkty programu, które Pan Przewodniczący Rady tutaj Państwu zaproponował. Może one nie będą w takiej kolejności z pewnych względów po prostu czysto takich porządkowych. Pozwolę sobie zacząć od informacji dotyczącej budowy wschodniej obwodnicy Wojnicza. Szanowni Państwo, tytułem tak tylko przypomnienia, bo to już było niejednokrotnie mówione, całkowita długość obwodnicy to jest ponad 7 km, bo to jest 7 km i dokładnie 50 metrów. Inwestorem Jest Zarząd Dróg Wojewódzkich w Krakowie. Całkowita wartość zadania to jest 50,5 miliona dokładnie złotych. Dofinansowanie do tej inwestycji jest z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. To dofinansowanie jest z tych funduszy unijnych na poziomie 39 milionów złotych. Jak Państwo wiecie, budowa obwodnicy została podzielona na dwa etapy. Pierwszy etap to jest odcinek od Dębiny Łętowskiej w miejscu włączenia się obwodnicy w drogę wojewódzką 975 po węzeł na wysokości cmentarza w Wojniczu. Jest to długość 2335 metrów, wartość zadania ponad 13 milionów. Wykonawcą jest Przedsiębiorstwo Budownictwa Inżynieryjnego Energopol Krakowski. Termin zakończenia tego odcinka obwodnicy jest przewidywany na październik 2013 roku. Z informacji, jakie uzyskałem i z deklaracji od wykonawcy, ten termin jest realny do skrócenia. Państwo widzą, że tam już praktycznie jest ta pierwsza nawierzchnia asfaltowa położona i pozostało jedynie wykonanie podjazdu i włączenie się do węzła, istniejącego węzła na wysokości cmentarza Wojnickiego. Drugi etap to jest część południowa od węzła na wysokości cmentarza do włączenia się do drogi wojewódzkiej Wielkiej Wsi na wysokości no nie może niewielka wieś Sukmanie, ale powiedzmy zakrętu Starego Dunajczyska, tak zwanej Komasyny. Długość tego odcinka to jest 4700 metrów, wartość tego zadania to ponad 30 milionów. Termin realizacji tego drugiego etapu to jest sierpień 2014 roku, po to, żeby po uprawomocnieniu i dopuszczeniu tego odcinka do eksploatacji końcem roku 2014, zaznaczam, droga była powiedzmy oddana do eksploatacji, do użytkowania. Wykonawcą tego drugiego odcinka jest Mostostal Warszawa. Tutaj też według informacji, jakie od wykonawcy mam, postęp robót jest dosyć daleko zaawansowany. Wręcz powiedzieli mi, panie burmistrzu, my byśmy to w 2013 roku swobodnie skończyli, tylko powiedzmy harmonogram finansowy jest przez inwestora tak ustawiony, że wykonawca nie jest zainteresowany, żeby kończyć i angażować swoje środki, żeby tą inwestycję kończyć w przyszłym roku.
Drodzy Państwo, inwestorem obwodnicy jest, jak wspomniałem, Zarząd Dróg Wojewódzkich w Krakowie, niemniej my w tych kosztach partycypujemy. Jest to koszt na poziomie około 550 tysięcy, bo partycypujemy w kosztach ekranów akustycznych, chodników, krawężników, latarni oświetleniowych. Już na etapie rozpoczynania inwestycji, opracowania dokumentacji, myśmy swój aport również dali w postaci działek, które były przekazywane do Urzędowi Marszałkowskiemu. Drodzy Państwo, sprawa wypłaty odszkodowań, bo to dla niektórych właścicieli jest najważniejszy temat. Na dzień dzisiejszy dokonano wypłat w wysokości około 73%. Mówię tutaj o zaawansowaniu na części północnej obwodnicy. Mianowicie tam ogólnie do wypłaty jest kwota 697 359 zł i przepraszam. Wypłacono łącznie 697 359 zł. Wypłacono, bo tam są dwa obręby geodezyjne, obręb Zakrzów wypłacono kwotę 360 928 i obręb Dębina Łętowska kwota 336 431 zł. Do wypłaty ogólnie jest kwota 955 694 zł. I teraz tak, do wypłaty pozostało na tym północnym odcinku obwodnicy na obrębie Dębina Łętowska pozostała kwota 56 938 zł. To są kwoty, które szacunkowe są, bo to po prostu tam mogą być różnica jakieś złotówkowe. Drodzy Państwo, ta kwota, te 56 tysięcy dotyczy tych właścicieli nieruchomości, gruntów, gdzie sprawy własnościowe są nieuregulowane. To nie to, że inwestor nie wypłaca, tylko powiedzmy sprawy własnościowe są nieuregulowane i te pieniążki dlatego nie zostały wypłacone. Na obrębie Zakrzów do wypłacenia pozostała kwota 201 397 zł. I tutaj skąd się bierze ta kwota tak wysoka? Tam Rondo, które jest budowane na terenie pastwiska czy łąk wspólnoty pastwiskowej i w tej kwocie ponad 200 tysięcy spora część, żeby nie powiedzieć bez mała 90%, to będzie odszkodowanie, które będzie wypłacone wspólnocie pastwiskowej. Ta wspólnota legalizuje swoje powiedzmy sprawy własnościowe. One ruszyły dosyć mocno, bo tam nowy zarząd wybrano i te osoby z nowego zarządu dosyć mocno się w to angażują. Także myślę, że te pieniążki będą za niedługo im wypłacone. Z chwilą, gdyby te sprawy własnościowe nie były uregulowane, pieniądze są przekazane do depozytu i leżą w depozycie. Tyle, drodzy Państwo, tytułem części północnej obwodnicy. Co się tyczy części odcinka południowego. Budowa obwodnicy Wojnicza realizowana jest według tak zwanej specustawy, ustawy ZRID-owskiej, to jest ustawy z 10 kwietnia 2003 roku mówiącej o szczególnych zasadach przygotowania i realizacji inwestycji w zakresie dróg publicznych. I zgodnie z artykułem 11a punkt A wojewoda wydaje decyzję o zezwoleniu na realizację takowej inwestycji na wniosek zarządcy albo inwestora, w tym przypadku na wniosek Zarządu Dróg Wojewódzkich w terminie 3 miesięcy od chwili złożenia tego wniosku. Oczywiście przed wydaniem decyzji wojewoda zawiadamia wszystkich właścicieli nieruchomości, gruntów o wszczęciu takiego postępowania. Decyzja o ustaleniu lokalizacji inwestycji drogowej zatwierdza zarazem podział nieruchomości i stanowi podstawę do dokonania wpisów w księgach wieczystych i w katastrze nieruchomości, stając się z mocy prawa jak gdyby własnością Skarbu Państwa. Te nieruchomości stają się z własnością od razu Skarbu Państwa. Od wydanej decyzji przez wojewodę przysługuje możliwość odwołania. To odwołanie kieruje się do organu wyższego szczebla w przypadku drogi wojewódzkiej, kiedy decyzję wydaje wojewoda. To odwołanie jest kierowane do ministerstwa i jest rozpatrywane w ciągu 30 dni, a w przypadku odwołania do sądu administracyjnego, kiedy decyzja ministerstwa jest zaskarżona, odwołanie jest do sądu administracyjnego, ten termin wynosi konkretnie 2 miesiące.
Pan wojewoda, wydając decyzję w ramach tej specustawy, wydaje decyzję z rygorem natychmiastowej wykonalności. Co to daje? Po prostu decyzja ta uprawnia do rozpoczęcia robót budowlanych. Drodzy Państwo, proszę sobie wyobrazić sytuację taką, kiedy Zarząd Dróg Wojewódzkich uzyskał dofinansowanie do inwestycji w wysokości 39 milionów i na etapie wydawania decyzji ktoś blokuje tą inwestycję, tłumacząc czasem, już nie powiem ekolodzy jakimiś robaczkami, czy powiedzmy właściciele jakimiś swoimi prawami. Inwestycja zablokowana, pieniądze są niezrealizowane, inwestycja niezrealizowana, pieniądze są niezużytkowane. Co więcej, umowa, którą inwestor podpisuje z Urzędem Marszałkowskim, później by zmusiła inwestora do oddania pieniędzy wraz z odsetkami. Drodzy Państwo, ta ustawa daje przywilej inwestorowi, że może wchodzić na realizację danej inwestycji. Oczywiście tam są pewne warunki, że ta decyzja, ten rygor natychmiastowej wykonalności może być podważany, ale to już są, powiedzmy, kiedy są przesłanki i szczegóły, kiedy są przesłanki bardzo, bardzo, że tak powiem, konkretne, które blokowałyby tą inwestycję. I co się stało w przypadku tego południowej części obwodnicy? Jedna osoba, konkretnie osoba, która na terenie Wielkiej Wsi ma swoje grunty, odwołała się od decyzji pana wojewody. Pani ta ma działkę, o ile dobrze pamiętam, około 0,8 hektara, niespełna 0,3 czy tam około 0,4 hektara tej działki byłoby wykupione pod obwodnicę. Osoba ta mówi: nie, ja na tej działce, na tym polu prowadzę uprawę ekologiczną porzeczki, w związku z czym jeżeli nie wykupicie resztę tej działki, to po prostu moja uprawa ekologiczna przestanie istnieć. I drodzy Państwo, zaczęła się cała procedura odwoławcza. To odwołanie szło przez pana wojewodę. Pan wojewoda odesłał do ministerstwa. Ministerstwo ustaliło termin rozpatrzenia odwołania na dzień 30 października. Według mojej informacji, bo byłem w Zarządzie Dróg Wojewódzkich w czwartek, kolejny termin rozprawy jest uchwalony, Ustawiony na 30 grudnia tego roku. Drodzy Państwo, możemy domniemać też, że po prostu koniec roku ministerstwo może nie mieć pieniędzy i nie będzie zainteresowane tym, żeby te pieniądze w tym roku wypłacać. Zresztą to jest nierealne, żeby te pieniądze w tym roku były wypłacone. Co więcej, będzie tak przeciągało, że to może sięgnąć równie końca roku przyszłego. Bo kiedy zaczną się badania, czy rzeczywiście ta wpływu tej inwestycji na powietrze z tytułu zapylenia, spalin i tak dalej, zaczną się, powiedzmy, pisanie prac doktorskich w tej kwestii. Drodzy Państwo, co proponujemy? Chcemy Państwu pomóc. Proponujemy, aby właściciele nieruchomości zgłaszali się do nas, do Urzędu Miejskiego, tylko proponujemy może, żeby to było w okresie między gdzieś świętami a Nowym Rokiem, z tego względu, że ten tydzień mamy taki dosyć mocno zajęty, bo mamy jeszcze i sesję i pewne rzeczy związane z budżetem dosyć pilne, gdzie będzie wyłożona lista wszystkich właścicieli nieruchomości z terenu tej południowej części obwodnicy i gdzie będzie pismo przewodnie przygotowane od państwa, które skierujemy poprzez pana wojewodę do pana ministra o przyspieszenie formalności wypłaty tych odszkodowań. Musicie Państwo sobie zdawać sprawę z jednego, że wojewoda nie może wydać, ta decyzja nie może być, powiedzmy, zatwierdzona, bo decyzja zatwierdza podział działek na długości całej, na całą inwestycję, w związku z czym również musi zatwierdzić podział tej działki, gdzie właścicielka się odwołuje. Tyle mogę Państwu przekazać na temat po prostu procedury i wypłacania tych odszkodowań. Drodzy Państwo, też chcę zwrócić uwagę, że z chwilą, kiedy sprawa tego odwołania zostanie zamknięta, pan wojewoda powołuje rzeczoznawcę, do każdego właściciela przychodzi rzeczoznawca, są prowadzone rozmowy dotyczące wyceny. Według moich informacji ta odpłatność za 1 metr kwadratowy tej nieruchomości pola, taka szacunkowa, jest na poziomie 14 zł. Tak to było w przypadku części północnej i według relacji, według informacji Zarządu Dróg Wojewódzkich, tak najprawdopodobniej będzie w przypadku części południowej, przy czym te rozmowy są prowadzone z każdym właścicielem osobno i wiadomo, że wartości tych działek mogą być różne w zależności od tego, co na tej działce się znajduje i powiedzmy, jak będą sfinalizowane te rozmowy.
Drodzy Państwo, będąc przy drogach, chciałem zwrócić jeszcze na jedną uwagę i przekazać Państwu informację. Jesteśmy już chwilkę po wyłonieniu podmiotów, które będą świadczyły usługi w okresie zimowym w zakresie zimowego utrzymania dróg. Drodzy Państwo, no, zima troszkę nas może i zaskoczyła. Powiem, że wiele interwencji, wiele telefonów od mieszkańców dostajemy, bo gdzieś powiedzmy nie można podjechać, bo ślisko, bo powiedzmy dzieci muszą iść po śniegu do szkoły. Drodzy Państwo, do czego zmierzam? No, ja rozumiem, że zima powiedzmy utrudnia nam wszystkim życie, ale też prosiłbym, żeby no nie przesadzać, bo jeżeli sypnęło w pierwszym dniu 10 centymetrów śniegu, to chyba dzieci mieli jedynie radość, że po śniegu mogli iść do szkoły. Drodzy Państwo, proszę sobie z jednego zdawać sprawę, że my ogólnie mamy 100 kilometrów dróg. Ponad 100 kilometrów dróg. I te 100 kilometrów musi być utrzymane. Mówiąc o 100 kilometrach, można powiedzieć, mamy 200 kilometrów, bo trzeba przejechać w jedną i w drugą stronę. Mamy 200 kilometrów poboczy. Staramy się na wszystkie Państwa interwencje reagować. Może to mniej dotyczy tutaj mieszkańców Wojnicza, bo tych interwencji może jest mniej, ale szczególnie dotyczy niejednokrotnie tych terenów górzystych, gdzie no, pierwsze opady niewielkie śniegu już urywają się telefony, już prośby o wysłanie pługu, wysłanie piaskarek. Rozumiemy to, tylko też proszę zrozumieć, że jedna decyzja, że na teren gminy, na teren tych 100 powiedzmy, czy nie do końca może 100, ale powiedzmy nawet w 50% na długość tych 50 km wyjadą piaskarki, to są niesamowite koszty, a dalej z tymi kosztami musimy się liczyć i musimy je ograniczać do minimum. Drodzy Państwo, mówiąc o drogach, mówiąc o utrzymaniu czystości, przejezdności dróg, chciałem jeszcze zwrócić na jedną uwagę, zwrócić się do Państwa z prośbą w miejscach takich najbardziej newralgicznych, typu podjazdy, skrzyżowania, wywieźliśmy piasek. Jest prośba. My mamy ludzi, którzy powiedzmy po tych drogach utrzymują te drogi, mam na myśli bezrobotnych, mamy ludzi z Programu 50+, mamy ludzi powiedzmy z zakładu karnego, niemniej no nie jesteśmy też wszędzie i wtedy, kiedy ktoś tam gdzieś ślizga się podjechać. Mamy prośbę, szczególnie do tych mieszkańców, którzy powiedzmy, których posesje znajdują się w bezpośrednim sąsiedztwie, gdzie ten piasek jest. Jeżeli Państwo widzicie, jeżeli widzicie, że jest ślizgo, bardzo prosimy, sypnijcie tą łopatą, może to będzie zapobiegnie powiedzmy nieszczęściu czy jakiejś stłuczce. Także bardzo prosimy o tutaj w tym względzie o pomoc. Drodzy Państwo, sprawa dalej dróg. Na terenie Wojnicza wprowadziliśmy ruch jednokierunkowy, dotyczy ulicy Zamoście. Wprowadziliśmy go na prośbę mieszkańców. Co więcej, ci sami mieszkańcy, co prosili o drogę jednokierunkową, z chwilą wprowadzenia drogi jednokierunkowej napisali pismo larum, bo pan